Patrzcie, pająk kolejny. Ło, no, no, nie chcę tych potworów tu. Zaraz zrobię miecz, naprawdę. Nie będziemy skilla walić kilofem, bo mnie zabiją. Kurwa! Proszę nie! Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krystian, a to jest odcinek z Minecrafta numer jeden. I dawno nie było odcinku, tak nudzi mi się troszeczkę w domu. Mam troszeczkę wolnego czasu teraz, tak więc postanowiłem, że sobie troszeczkę tych filmików pokręcę, póki co, póki mam czas. I tak, wygenerowałem sobie nowy świat na Minecrafcie jeden kropka dwa kropka pięć i coś czuję, że tutaj sobie się osiedlę na tym zakręcie. Zrobię taki dom yy, zaokrąglony w stylu taki łuczek na brzegu tutaj. I tak, yy, na tej mapce już troszeczkę pobiegałem, pozwiedzałem, co tutaj się dzieje. Wiecie, może tak. Pozwiedzałem, co tutaj się dzieje. I muszę wam powiedzieć, że mapa jest yy, wiarygodna. Przekonała mnie do siebie. O, tutaj jest jaskinia jakaś. Przekonała mnie do siebie. No, fajne widoczki są na tym teksturze, ale poczekajcie, bo mam wrażenie, że troszeczkę mi laguje. No, teraz już mniej. Eee, tak, tutaj gdzieś mam rzekę i tutaj zaczyna się ocean. Tu jest chyba rzeka, tak, dobrze mi się zdaje. Owieczki, owieczki. Eee, I cóż, przydałoby się pozbierać drewienka troszeczkę, eee, ale nie chciałbym zabijać czasu filmu, bo mam limit, limit mam. Eee, tak więc pościnam sobie drzewka poza filmikiem i zobaczymy się za chwileczkę. Jak to wszystko już wykopię sobie, zaczniemy budować domek. Ja przygotuję sobie plan, jaki ten domek ma być, jak ma być duży i będziemy go sobie realizować. Eee, myślę, że zrobię go w tym odcinku, chociaż nie jestem do końca pewien, może zrobimy część, a część zrobimy w innym odcinku, może jeszcze w następnym i w następnym, tak więc troszeczkę odcinków sobie zrobimy z tego domku i myślę, że to na tyle na razie. Tak więc widzimy się za chwileczkę, cześć. Hej, hej, czołem! Witam was ponownie. Całą noc zbierałem sobie drewienko i cóż, nakopałem go tyle, ile nakopałem. Dwa i pół staka, trochę desek mam. Ehm, I dobrze. Dobra, więc już wyłączę peaceful, normal. I tak. Przydałoby się jeszcze nazbierać troszeczkę kobla, gdyż będzie mi on potrzebny bardzo, bardzo. Tylko nie wiem za bardzo skąd.
Sandstone też będę musiał pozbierać. I tak. Eee, myślałem dużo nad tym domkiem. O Jezu, wystraszyłem się tego wilka. Myślałem dużo nad tym domkiem. Eee, jak ja go chcę zbudować i zwłaszcza z jakich materiałów. No i doszedłem do wniosku, że będę go budował w większości z drewna, ale będzie tam też dużo e, cobblestone'a. Chociaż może nie do końca. O Jezu, co ja zrobiłem? Gdzie jest moje jabłko? No dobra, wykopię to, co tutaj jest. Ech, tu jest żelazo. I pokażę wam, co mi się w tej teksturze podoba. Widzicie? Przyjrzyjcie się na to żelazo. Błyszczy się. To jest naprawdę coś zajebistego. Tak mi się to podoba. Um, póki co e, chciałbym powiedzieć, że Michał, Travis, Travis, tak. E, myślę, że niektórzy go znają, oglądają go. Ja tam z nim czasami kręciłem odcinki. E, kilka tam odcinków z nim było. E, też kręci odcinki z Minecrafta, nie wiem, czy wiecie. Tak więc bardzo polecam jego serię, robi naprawdę fajne budowle, tak więc godne zobaczenia. Zasubskrybujcie chłopaczka, bo się stara. Niedługo chyba w ten weekend powinien wyjść film. Tak więc e, będzie co oglądać. E, postanowiłem, że moja seria nie będzie polegała na tym, że ja napierdalam cały czas budowlę. E, tylko będę sobie gadał troszeczkę z wami tutaj. Budował, kopał sobie. E, no i tak, drewna nie będę akurat zbierał, bo moim zdaniem zbieranie drewna to jest coś najnudniejszego w Minecrafcie, co może być. Czekajcie, może zrobimy sobie taki bajer. Zrobimy kilka pochodni, no nie będziemy na takiego biedaczka chodzić. Pokażę wam. W ekwipunku pochodnia już się rusza, jak weźmiemy ją do ręki, również się rusza. Szkoda tylko, że nie świeci wokół nas. To by było naprawdę fajne. Eee, tak. Ale jaskinia, no kurde, myślałem, że sobie pochodzę. A tu taka dupa. A słyszę pająki, tak więc... Tak więc możemy popróbować dalej. Muzyczka w Minecrafta się włączyła. Bardzo przyjemnie. Słuchajcie, myślę, jak ten dom zbudować, no bo kurde. Eee, nie chcę odwalić gówna, ale nie chcę też zbudować wielkiego gówna. Nie chcę, żeby dom był... Czekaj, chyba słyszałem wodę. Nie wiem, samochody mi tu jeżdżą za oknem. No bo ja mieszkam blisko szkoły, no i teraz ludzie przyjeżdżają po małe dzieci, odbierają je ze szkoły i samochody mi troszeczkę przeszkadzają, a jest ciepło i mam okno na oścież. I nie ma mowy, żeby mnie zamknął.
E, o czym to ja mówiłem? E, aha, o domku. I nie chcę też zbudować wielkiego gówna. E, hej, czy tam jest woda? Hehe. Dobrze, o kurde, kostek. Hmm. Najgorsze jest to, że one teraz mają inteligencję, chociaż z drugiej strony to dobre. E, no i taki kostek, on nie poleci na nas prosto, tylko będzie w nas strzelał stamtąd, tak więc też to jest troszeczkę utrapieniem. Gdybym miał łuk, to bym się nawet nim nie przejmował. No ale nie posiadam takiej rzeczy. Nawet miecza nie posiadam, tak więc <laughs> mam czym się przejmować. <laughs> No ale dzisiaj zabawimy się walką kilofem. Potrenujemy skilla kilofem. Słyszałem, że szkielet y, zombie wpadł do lawy. Znaczy co, to tak naturalnie wygląda. Tak jakby ta woda od samej góry wydrążyła dół i drąży go dalej. Naprawdę fajnie to wyszło. No dobra, kopię się chyba do tych nopków. Ale zrobimy to w taki fajny sposób. Dobra, bokiem. Jakaś ziemia. Pająka słyszę bardzo wyraźnie. Hello. Dzień dobry. O, ho, ho, się wystraszyłem. Boże, jak się wystraszyłem. Co za ninja. Wiecie co, zrobimy tak. Albo tym kilofem. Tamtego mi trochę szkoda. Podejdź. Wow. Jestem hunterem, słuchajcie. Tam jest zombie. Tam coś jest. Wow, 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 to ty mi tak piszesz cały dzień. Już mi tu nie wejdziesz. Dawaj tu zombiaka. O kurwa. Dobrze, dzięki. Pająka zabiłeś? Zabiłeś, bo nie piszy. No dobra. No, nie zabił, piszy. E! Uuu, hu, czy myślicie o tym samym, o czym ja myślę? Hej. Skąd tych potworów tutaj tyle? Zjem jabłko. Smacznego, dziękuję. Jestem dziwny, sam rozmawiam z sobą. Hej! Kurwa, skąd tych pająków tutaj tyle? Tam jest spawner, ja idę stówę. Szkielet. Z gravelem. Patrzcie, pająk kolejny. Ło, no, no, nie chcę tych potworów tu. Zaraz zrobię miecz, naprawdę. Nie będziemy skilla walić kilofem, bo mnie zabiją.
Kurwa! Proszę nie! <laughs> Chyba włączę peaceful, wiecie? <laughs> Bo nie chcę stracić drewna. Wybaczcie mi za to, ale tutaj się tak narespiło. Uuu, tych mobów. Wybaczycie mi, nie będziecie źli na to. Skąd tych mobów? Co to jest? To redstone? Wyglądał inaczej. Ale się nie świeci. Tak, to redstone się zaświecił. No dobra. Kurde. No przepraszam was bardzo za to, że <laughs> wyłączyłem yy, potworki, no ale nie chcę tracić tego wszystkiego. No i patrzcie, tyle pająków tutaj było mimo wszystko. A ja nie widzę spawnera nigdzie. Ja chcę spawner pająków, rozumiecie to? Ale ile tu jest minerałów do wykopania. No dobra, zaraz jeszcze zobaczymy. Wszędzie trzeba oblecieć. No bo kurde, ten spawner jest mi potrzebny. Chociażby te oczy. To będzie potrzebne do alchemii w przyszłości. Tu nic nie ma, na pewno. Tu pusto. Czekajcie, skąd ja przyszedłem? Stąd chyba. Tak, tutaj. One też były tam. O tam. Może tam coś jest. A mamy kabel. Nie, to jest żelazo. Zaraz włączę peaceful, spoko. Yy, Boże, nie peaceful, tylko... Tylko chcę zobaczyć. Mm, piękny kilof. O, jaki ładny. <laughs> No dobra, y, tu pierwsze złoto mamy. Ile sztuk? Dwie. Tutaj mamy trzy sztuki żelaza, znaczy złota chyba. Trzy, czy będzie pięć? Super. Ostatnio wykopałem dziesięć diamentów w jednym miejscu. No, normalnie szok. Czekajcie, ja to zabiorę, nie ma sensu tego zostawiać, tu też zabieram. W sumie po to tutaj tylko jestem. Hmm, dobra. Super, tu jest kolejne złotko dla nas. Chyba jedna sztuka, ale jest. Mamy już osiem. Eee, czekajcie, zrobimy sobie patyki. I tutaj dołączymy jeszcze te dwa i zrobimy sobie troszeczkę pochodni. No, starczy na to, to nam na dosyć długo. No i tak, zaczynają się poziomy z lawą, co też mnie bardzo, bardzo cieszy. Kurde, w sumie to mogłem sobie przetopić od razu na wiaderko z wodą. Nie pomyślałem. A dobra, już tam pomęczymy się troszeczkę z lawą. Jak się wpierdolimy do lawy, no to będzie tylko i wyłącznie nasza wina, nie? Czy będzie wasza wina, a nie moja? Będzie wasza. A ja będę bez winy. Tak jak to zawsze. O, tu mamy troszeczkę węgla. Skopiemy go żelaznym kilofem, będzie szybciej.
Okej, okej, okej. Może tam pobiegłem. Tak, tutaj coś robiłem, tak. Tu. Prawdopodobnie zginąłem tam gdzieś. Tam zginąłem. Na pewno. Jest! Są moje itemy! Jest! Je, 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 o je, je. No już myślałem, że wszystko przepadnie. Uff, bo już się grać odechciało. Nie grałem z dwie godziny, ale myślę sobie, nie, wejdę i to zabiorę. Dobra, wyłączam pisał, przepraszam. I... I wypierdalam stąd, wykopię to, to co tutaj jeszcze jest i spiżem stąd jak najszybciej się da. Bo nie chcę znowu biec. Chociaż teraz to już szybciej dobiegł, wiem mniej więcej gdzie to jest. Dobrze, że wiedziałem, gdzie mniej więcej padłem. O tyle było dobrze. Czekajcie, mam wrażenie, że te dźwięki są ciut za głośno. Zrobimy je na pięćdziesiąt. Chociaż i tak pewnie nie będzie ich słychać. Mi tylko tak się wydaje, bo mam głośniki włączone. Ale to nic. Dobra, nie będę się tym przejmował. Filmik będzie pocięty, tak więc te nudne momenty, w których ja pierdolę jakieś głupoty, no to wiecie. Kapysz, kapysz, będzie pocięte. Eee, tak. Domek zrobię w następnym odcinku, jednak doszedłem do wniosku, tak więc... Eee, tak więc w tym odcinku nie ten. Hej, wyszedłem, jestem w domku. Znaczy w domku. To mało powiedziane. Jestem na moim osiedlu, tak to powiem. <laughs> Tak, to jest moje osiedle, tutaj będę mieszkał, tutaj będzie mój dom, który będę robił w następnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku już nie będę robił nic. Tak więc żegnam się z wami, było mi bardzo miło i troszeczkę stresowato w tej jaskini. Ale nie żałuję, nie żałuję. A tutaj co mamy? Aha, tutaj kopałem kobla. I, ale nie żałuję i dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że ktoś dotrwał do końca, był to nudny filmik. I do zobaczenia. Pa, pa.